Cieszymy się, że Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych jest organizatorem kolejnej konferencji. Również istotne jest to, że tematem konferencji jest rolnictwo XXI wieku. Zastanawiamy się wspólnie z naszymi partnerami zagranicznymi ze Stanów Zjednoczonych, Niemiec, z Kazachstanu i z Białorusi nad możliwością dynamicznego rozwoju rolnictwa. Tematów jest bardzo dużo, interesujących. Jestem przekonany, że efekty tej konferencji będziemy wdrażać na bieżąco, bo dyskusja, która w tej chwili trwa, jest bardzo interesująca i jednocześnie bardzo konstruktywna. Cieszymy się bardzo z tego, że jako Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych z rocznym doświadczeniem, wcześniej jako Wyższa Szkoła Agrobiznesu, mieliśmy przyjemność organizować wiele konferencji. Każda konferencja była konferencją owocną i udaną. Zmiany są bardzo dynamiczne i agrotechnika, drony w rolnictwie, sposób nawadniania. To są zupełnie nowe historie, z którymi musimy się oswajać i propagować w rozwoju naszego rolnictwa. Życzę wszystkim owocnych obrad, bardzo miłych i niezapomnianych wrażeń. No i zgodnie z naszą tradycją akademicką dzisiejszą konferencję uważam za otwartą.
Teraz prawie każdy z nas ma pewnie gdzieś telefon komórkowy przy sobie, mamy też projektor, mamy komputer, mamy żarówki. Każde z tych urządzeń emituje światło określonej długości fal.
Stanisław Samborski, jestem pracownikiem Katedry Agronomii Instytutu Rolnictwa w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Mój wykład dotyczył wykorzystania teledetekcji w uprawie ziemniaka. Teledetekcja to zdalna ocena właściwości różnych obiektów. Można z powodzeniem też wykorzystywać tę metodę w uprawie ziemniaka, chociaż są pewne ograniczenia, bo roślina ta tworzy plon rolniczy pod ziemią, a oceniamy to, co jest nad ziemią. Ale można sobie z tym poradzić. Można też wykorzystać tę teledetekcję choćby na przykład do oceny wielkości powierzchni uszkodzonych w uprawie ziemniaka.
Moglibyśmy powiedzieć, że teledetekcja istniała od zawsze, bo w momencie teraz, kiedy rozmawiamy i patrzymy na siebie, to też wykorzystujemy teledetekcję, bo się nie kontaktujemy, ale zdalnie oceniamy swoje właściwości. Ale idąc już dalej w stronę takich bardziej zaawansowanych metod, no to w rolnictwie to są ostatnie kilka, kilkanaście lat wykorzystanie teledetekcji i duży rozwój, szczególnie w momencie, kiedy pojawiają się coraz to nowe satelity, coraz to nowsze wykorzystania dronów czy też czujników naziemnych.
Witamy Państwa serdecznie, jest nam bardzo miło. Dodam, że ja reprezentuję Polskie Towarzystwo Inżynierii Rolniczej, oddział Podlaski. Tutaj ze mną jest pan profesor Lisowski, który reprezentuje Polskie Towarzystwo Agronomiczne, które jest też współorganizatorem, także jest to też konferencja naszych towarzystw naukowych łączona. Pan prorektor profesor Ireneusz Żuchowski, Polskie Towarzystwo Ekonomiczne, także zobaczcie, tworzymy tutaj też dosyć szeroką współpracę, bo naszą ideą jest to, że jednak na współpracy to polega. My musimy łączyć, a nie dzielić. Także tutaj staramy się też pokazać Państwu, że towarzystwa naukowe łączą się i razem możemy osiągnąć coś więcej. Spotykamy się po raz 11 na międzynarodowej konferencji poświęconej rolnictwu szeroko rozumianemu. Mamy tu sekcje poświęcone i inżynierii rolniczej, i agronomii, i ekonomii w rolnictwie oraz szereg innych zagadnień związanych z przetwórstwem, bezpieczeństwem żywności. Cieszy nas, że w konferencji uczestniczy 17 uczelni i instytutów z Polski, instytutów badawczych, w tym 4 ośrodki zagraniczne z Niemiec, z Kazachstanu, z Białorusi oraz ze Stanów Zjednoczonych, z Pensylwanii. Także jest to w pełni konferencja międzynarodowa, gdzie jesteśmy w stanie wymienić poglądy, nawiązać współpracę. Nie ukrywam, że w ramach tej konferencji już nawiązaliśmy pewne działania, żeby tworzyć kolejne projekty poświęcone rolnictwu, rozwojowi rolnictwa, a w szczególności naszego województwa, bo szczególnie nam zależy na naszym regionie, bo mamy kilka parków, dokładnie 4 parki narodowe, mamy parki krajobrazowe, mamy rezerwaty przyrody, a w tym intensywnie rozwijającą się produkcję rolniczą i staramy się połączyć te elementy ze sobą, żeby współgrać, nie oddziaływać negatywnie i dzięki temu też będziemy działać, współpracować dalej właśnie. Między innymi temu służy ta konferencja, wymianie poglądów, wymianie doświadczeń, ale przede wszystkim nawiązaniu też współpracy i realizacji wspólnych projektów.
Przyjechałem tutaj na tą konferencję z wykładem dotyczącym reakcji pszenicy jarej na uproszczenia w uprawie roli i stosowanie międzyplonów ścierniskowych. I w tym wykładzie też poruszałem tematykę dotyczącą Zielonego Ładu i wymagań, jakie muszą spełnić rolnicy, żeby otrzymać dopłaty bezpośrednie w tej chwili w ramach PROW na lata 2023-2027. Słuchając prelegentów i też mając własne przekonanie, myślę, że tak, że sobie poradzą. Nie są to rzeczy nowe. Być może, że mogą one budzić troszeczkę wątpliwości, czy nawet w pewnym sensie jakiegoś niezrozumienia, ale myślę, że z tego nawet tutaj jak rozmawialiśmy, to pewne wymagania w zasadzie myśmy już osiągnęli. Znaczy my w sensie jako rolnicy, bo chociażby jeżeli chodzi między innymi o zmniejszenie ilości stosowanych pestycydów, to w zasadzie porównując to, jakie ilości są stosowane w Polsce z tym, jak to jest w Europie Zachodniej, to praktycznie my już tą połowę obniżenia stosowania środków uzyskaliśmy, więc w zasadzie nie ma się do czego bać. W czasie tych rozmów powstają różnego rodzaju jakby rozwiązania, dyskutujemy. No i później po powrocie przekazujemy również ten konsensus tych uzyskanych informacji również u nas w naszych uniwersytetach, a później to też i realizujemy w trakcie prowadzonych zajęć ze studentami, więc myślę, że to ma przełożenie.
Tak, ja zajmuję się techniką rolniczą, jako że jestem mechanizatorem rolnictwa z wykształcenia i przyjechałem do Państwa z tematem technika rolnicza Europejski Zielony Ład. Dzisiaj jesteśmy właściwie już zagłębieni w Europejski Zielony Ład, w sensie takim prawnym, formalnym. Mamy wiele obaw związanych z jego wprowadzaniem do rzeczywistości rolniczej, praktycznej. Wiele organizacji, wielu rolników zgłasza wiele zastrzeżeń do tego projektu, do tej strategii dla rolnictwa, bo tam są dwa takie istotne działy dla rolnictwa. W szczególności ten od pola do stołu budzi wiele obaw o możliwości realizacji, a to jest związane z dwoma takimi istotnymi elementami, z ograniczeniem nawożenia i z ograniczeniem środków ochrony roślin. I tu usiłowałem w tym swoim wykładzie po pierwsze rozwiać te obawy, pokazując, że jednak obawy o realizację tych punktów może są przesadzone w moim przekonaniu. Jesteśmy w stanie właśnie, korzystając z rozwiązań technicznych, które w tej chwili już mamy do dyspozycji, i moim zdaniem spokojnie gospodarować w taki sposób, który oczekiwane efekty przyniesie.
Rudolf Michałek, jestem emerytowanym profesorem Uniwersytetu Rolniczego z Krakowa.
Przyjechał pan do Ziołowego Zakątka, do Korycin. Tutaj odbywa się konferencja zorganizowana przez Międzynarodową Akademię Nauk Stosowanych dotycząca rolnictwa i rozwoju rolnictwa w tych czasach. Proszę powiedzieć, z jakim wykładem pan przyjechał?
Więc uznałem, jeśli tu są nie wąskie dyscypliny, tylko cały problem środowiska, ochrony, rolnictwa, to uznałem, że Problemem dla nich wszystkich przydatnym będzie dążenie do prawdy i założenie prawdy w naukach empirycznych i w naukach ścisłych. I z takim założeniem podstawowym przyjechałem.
Panie profesorze, w takim razie jak dążyć do tej prawdy? Bo rzeczywiście każdy z naukowców ma określoną dziedzinę, zamyka się na dany temat. Jak w takim razie właśnie podchodzić holistycznie do pewnych spraw?
Proszę Państwa, są dwie sprawy. Tu trzeba podzielić naukę na ścisłą, taka przykład to jest matematyka, gdzie stawiamy tezę i ją udowadniamy. Jeśli udowodnimy coś, to mamy prawdę absolutną. Natomiast w naukach empirycznych tutaj są prawie wyłącznie przedstawiciele nauk empirycznych, a więc to są wszystkie te nauki, gdzie trzeba robić doświadczenie. Doświadczenie nie możemy zrobić na całej rzeczywistości, tylko na próbie. A jak na próbie, to wiadomo, że przenosimy wyniki z próby, to nie mamy prawdy absolutnej. Mamy prawdopodobieństwo prawdy absolutnej. Chodzi tylko o to, aby rzetelnie te próby dokonywać.
Maciej Kuboń, jestem kierownikiem Katedry Inżynierii Produkcji, Logistyki i Informatyki Stosowanej na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. Dzisiaj miałem przyjemność na zaproszenie właśnie organizatorów wygłosić wykład dotyczący jakby podsumowania projektu, który był realizowany razem właśnie w konsorcjum z Uniwersytetem Rzeszowskim i z grupą Fieldstone, która jakby prowadziła cały ten projekt. Projekt ten zakończyliśmy w styczniu tego roku i jakby na podsumowanie i upowszechnienie jakby pokazać przykład współpracy nauki i przemysłu, jak również i możliwości komercjalizacji wyników badań. To jakby było głównym takim tłem tego dzisiejszego wykładu. Jak wiemy, maliny dzisiaj na skalę taką przemysłową nie uprawia się w gruncie, tylko już w donicach, tam gdzie mamy środowisko kontrolowane, prawda, jeśli chodzi o wodę i nawożenie. W związku z czym bardzo ważne jest to podłoże. To nie są gąbki jak na pomidorach czy jakieś inne podłoża, tylko to już muszą być wyspecjalizowane specjalne podłoże. My chcący nieco wzmocnić to podłoże i ograniczyć tą degradowalność tego podłoża, stworzyliśmy na bazie biowęgla i takiego specjalnego izolatu nowe podłoża i wdrożyliśmy to do produkcji. Bardzo obiecujące wyniki są, jeśli chodzi o zarówno produktywność malin, jak również i jakość tych malin, bo te wszystkie zakładane polifenole i oksydanty, jak również witamina C jest na poziomie 15-18% większa w stosunku do pozostałych metod, pozostałych malin. Myślę, że tutaj Organizowanie takich właśnie konferencji, szczególnie takich interdyscyplinarnych, tak jak tutaj mamy połączenie i agronomii, i ogrodnictwa, i inżynierii mechanicznej, i niektórzy są i z inżynierii lądowej i transportu, bo takie też tematy się przewijają i są jak najbardziej potrzebne, dlatego że my się sami uczymy tego, co inne ośrodki robią, jak to robią. Na tych konferencjach zawiązują się no, takie grupy, które później tworzą jakieś zespoły badawcze, gdzie można wspólnie te projekty pisać. Zresztą tutaj już jest 11. konferencja, prawda? Ja miałem przyjemność uczestniczyć bodajże w 8 czy 9 tych konferencjach i widzę, że na bazie i jakby mam takie doświadczenie, że z roku na rok ta konferencja się rozrastała, dochodziło coraz więcej ludzi i ci nowi ludzie z innych dyscyplin właśnie wchodzili w skład tych zespołów i to jest właśnie między innymi pokłosie wielu projektów, które są realizowane zarówno przez MENS we współpracy z różnymi uczelniami, bo przecież ta szkoła również i z Krakowem mamy wspólne takie zadania, projekty, wspólnie organizujemy też konferencje. Także jak najbardziej. I to powinni przede wszystkim młodzi ludzie jeździć, gdzie na bazie no, tych wymienianych doświadczeń starszych pracowników, bardziej doświadczonych, szczególnie właśnie w kontekście tych nowych metod badawczych, które dzisiaj są, żeby oni się uczyli, jak to mają robić.
Dzisiejszy mój wykład dotyczył zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego i bezpieczeństwa żywności na tle całego świata, Unii Europejskiej, a także kraju. Jest to niezwykle ważny, aktualny temat w świetle ostatnich wydarzeń, chociażby pandemii związanej z COVID-19 czy niespokojnej sytuacji na Ukrainie. Generalnie można powiedzieć, mówiąc o Polsce, że Polska ma zapewnione bezpieczeństwo żywnościowe i należy podkreślić tutaj rolę województwa podlaskiego, które głównie zajmuje się rolnictwem. Jeżeli chodzi o naszą produkcję rolną, jest zróżnicowana, roślinna i zwierzęca, ale co najważniejsze, w województwie podlaskim bardzo intensywnie działają dwa ośrodki. Jest to ośrodek edukacyjny, który stanowi Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych w Łomży i jest to naprawdę uczelnia niezwykła, kształci rolników, którzy tutaj stanowią esencję naszej ziemi, ale także instytut, w którym pracuje, Państwowy Instytut Badawczy, Instytut Ochrony Roślin, który jest jednostką naukową i przedstawia takie podwaliny naukowe do rozwoju współczesnego rolnictwa na Podlasiu. Można powiedzieć, że współpraca tych dwóch jednostek jest znakomita i na tym polega, żeby był ciągły transfer wiedzy z jednostki naukowej do tej praktyki, którą stanowią tak naprawdę nasi studenci z Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży.